Moi drodzy przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Kochani, dzisiejszy przekaz Wam wyjaśni, co się dzieje teraz na Ziemi i dlaczego. Wielokrotnie było mówiono wcześniej o tym w różnych formach, innymi słowami, ale teraz zebrano tak jakby w całość. Także proszę, posłuchajcie i wiedzcie o tym, że nikt na siłę Was tu nie wysłał, dobrowolnie zgodzili się, nawet będąc tutaj, tak jak już mówiłam, w osiemdziesiątym siódmym roku była międzygalaktyczna konwergencja, gdzie każdą duszę przebywającą na Ziemi na tamten czas zapytano, czy zgadzamy się zostać na Ziemi i przechodzić wzniesienie razem z naszą kochaną planetą. I każda dusza odpowiedziała tak. Dlatego zostaliśmy, zostaliśmy tutaj i jako pierwszy, jako pierwszy w ogóle w historii istnienia planety Ziemia bierzemy udział w tak wspaniałym wzniesieniu. To jest eksperyment. My bierzemy udział w eksperymencie, ale eksperyment nie nad nami, tylko my jesteśmy w eksperymencie, którzy sami dobrowolnie wyrazili na to zgodę. Także proszę nie narzekać, a tylko podnosić swoją świadomość, żeby lepiej i jak najszybciej żyć na nowej ziemi. Wsparcie dla naszej obecnej misji. Wspólne działanie między każdym z nas a Towarzystwem Niebios odbywa się teraz w sposób, który, jak pokazał nasz Bóg Ojciec Matka, nigdy nie był podejmowany w żadnym systemie świata. Nie możemy w pełni zrozumieć, co to znaczy. Jednak na tym trudnym etapie naszego procesu wzniesienia powiedziano nam z góry, że taka interakcja jest niezbędna. Istoty światła przypomniały nam ostatnio, że jesteśmy tutaj indywidualnie i zbiorowo, aby spełnić najwyższy aspekt boskiego planu Matki Ziemi. Każdy z nas zgłosił się na ochotnika do tej misji i przygotowywaliśmy się do niej przez całe życie. Dlatego mamy już wszystko, czego potrzebujemy, pulsujące w boskości płomienie naszego serca, aby zwycięsko podążać za Bogiem. Każdy z nas znajduje się we właściwym i doskonałym miejscu, a wszystko, co dzieje się w naszym życiu tu i teraz, daje nam doskonałą okazję, aby być dowódcą obecności wszechogarniającej boskiej miłości naszego Boga Ojca Matki.
Naszym obowiązkiem jest skupienie się na świetle i zastosowanie wszelkiej pomocy, jaką otrzymujemy ze sfer światła, co pomoże utrzymać naszą częstotliwość wibracji powyżej chaosu. Jeśli oddychamy świadomie, wiedza, że z każdym oddechem łączymy się z naszym Bogiem Ojcem Matką, źródłem wszystkich rzeczy i z każdym wydechem wypełniamy ziemię i całe jej życie nieskończonym światłem Boga, jest ukierunkowanym skupieniem uwagi, który pomoże nam przekroczyć powstający chaos w świecie zewnętrznym. Wydaje się, że w dzisiejszych czasach sprawy stają się bardziej chaotycznie w świecie zewnętrznym, ponieważ Matka Ziemia i całe rozwijające się na niej życie doświadczyły epickiej kwantowej zmiany w częstotliwości od początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Kompania Niebios stwierdziła, że ta zmiana nie tylko wzmocniła światło Boga płynące do wnętrza przez całe życie na ziemi i wokół niego, ale także bardzo pozytywnie wpłynęła na całe stworzenie. Kiedy światło Boga wzmacnia się na ziemi, wypycha wszystko, co konfliktuje lub jest sprzeczne z tym światłem, na powierzchnię, aby zostać przekształconym z powrotem w swoją pierwotną doskonałość. Jest to integralna część procesu wzniesienia Ziemi. Jesteśmy zjednoczeni z całym życiem i nie ma podziału. Musimy przekształcić wychodzące na powierzchnię błędy ludzkości z powrotem w światło, aby każdy z nas mógł zakończyć nasze wzniesienie na nową ziemię. Istoty światła doskonale zdają sobie sprawę, że z naszego punktu widzenia zewnętrzne manifestacje wyglądają tak, jakby jeśli coś może pójść nie tak, to idzie nie tak. Nas przekonują, że to jest fałszywe wrażenie i nic nie może być dalsze od prawdy. Negatywność przejawiająca się w tym czasie odzwierciedla wszystko, co jest sprzeczne z opartym na sercu wzorami boskiej miłości, jedności i szacunku do całego życia. Kiedy obserwujemy bolesne zjawiska objawiające się na całym świecie, łatwo jest zidentyfikować świadomość opartą na strachu, która pogarsza negatywne zachowanie ludzi. Są tacy, którzy mają mroczne plany, którzy robią wszystko, co w ich mocy, aby utrzymać status quo i swoją nielegalną władzę, ale ich wysiłki są skazane na niepowodzenie. Światło Boga jest nieskończenie potężniejsze niż odmienne wysiłki ludzkiego ego opartego na strachu.
Kompania Niebios przypomina nam, że wszyscy byliśmy świadomi tego, jaka będzie Ziemia podczas tego etapu naszego procesu wzniesienia. Zgłosiliśmy się na ochotnika, aby tu być, pomimo przeciwności losu, z którymi musieliśmy się zmierzyć, lub poświęceń, na które być może będziemy musieli się udać. Podjęliśmy to szczere zobowiązanie nie dlatego, że jesteśmy masochistami, ale dlatego, że pokazano nam cuda nowej ziemi. Wyraźnie widzieliśmy, że dzięki naszej służbie dla światła z powodzeniem obudzimy ludzkość i stworzymy wzory doskonałości dla nowej ziemi w imieniu sióstr i braci w rodzinie ludzkości, Królestwa Żywiołów i samej Matki Ziemi. Każdy z nas zdecydował, że bez względu na to, jak trudna może być transformacja ze starej ziemi na nową ziemię, warto. Na szczęście byliśmy bardziej niż gotowi dodać nasze światło do tego aspektu chwalebnego boskiego planu Ziemi, pomimo potencjalnych wyzwań. Więc tu jesteśmy. Kompania Nieba jest w ciągłej gotowości, czekając na okazję, aby pomóc nam przezwyciężyć nasze trudności w sposób, który nigdy wcześniej nie był podejmowany. Wszystko, co musimy zrobić, to poprosić. Nie będą wykonywać naszych misji za nas, ale pomogą nam w jak największym stopniu, ale na ile pozwoli na to prawo kosmiczne. Korzyści ze wszystkiego, co robimy, aby dbać o siebie i nasze ziemskie ciała w tym ważnym czasie, zostaną wzmocnione przez Towarzystwo Niebios. Nasza dbałość o siebie nie jest luksusem. Jest to istotna część pomagania nam w zwiększeniu częstotliwości naszych wibracji, abyśmy mogli pokonać chaos. Bóg potrzebuje ciała, aby światło Boże było fizycznie zakotwiczone na ziemi, musi być wdychane przez boskość w serdecznym płomieniu synów i córek Boga wcielonych na ziemię. Im wyższa jest nasza częstotliwość wibracji, tym więcej światła możemy dodać do świata. Dlatego zwróćcie uwagę na intuicyjne wewnętrzne przewodnictwo naszej obecności i Towarzystwa Niebios. Na przykład, czy oddychasz świadomie? Czy zainspirowała się do poprawy swoich nawyków żywieniowych i picia?
Czy czuję się zmotywowany do medytacji, słuchania pięknej muzyki, spędzania więcej czasu na łonie natury, ćwiczeń, relaksu, więcej snu lub spędzenia więcej czasu z najbliższymi? Jeżeli nie, to teraz jest czas, aby to zrobić. Wszyscy jesteśmy wyjątkowi, a na ekranie życia pojawia się wiele rzeczy inspirowanych Towarzystwem Nieba i Królestwem Żywiołów. Nic nie dzieje się przypadkowo, więc zwróć uwagę na to, co wchodzi w sferę Twojej świadomości. Sprawdź, czy rezonują w Twoim sercu. Następnie zapytaj swoją obecność jam, czy zwiększą Twoją zdolność nie tylko do przetrwania, ale także do rozwoju w tym ważnym czasie dla wszystkich. No tak, cudowny przekaz z Wami się podzieliłam. Jest na czym pomyśleć, tak mi się wydaje. Jeżeli kto jeszcze nie robi tych rzeczy, które były tu, tu były wymienione, i zacząć robić już najwyższy czas, przebywając w ciszy, w spokoju. I mam wielką nadzieję, że słuchacze na moim kanale są świadomymi ludźmi. I bardzo proszę Was, oczywiście, jeżeli to z Wami rezonuje, rozpowszechniajcie tą informację, niech idzie w świat. Stawiajcie lajki, bo oni pomagają, żeby to, te filmy gdzieś tam szły, nie wiem gdzie. <laughs> No, także w ten sposób, w ten sposób pomagajcie. Robimy tak naprawdę wszyscy jedną pracę, nie ma podziału. Tylko ktoś ma troszeczkę trudniejsze zadanie i więcej do roboty. Ktoś mniejszy, to nie ma znaczenia, ale wszyscy wkładamy swoje poświęcenie do jednej skarbonki, do wzniesienia naszej planety i ludzkości dla przyszłych pokoleń. I pamiętajcie, że może być, że nie jeden raz to wy przyjdziecie na nową ziemię. Tak naprawdę, jeżeli głębiej wejdziecie w to i pomyślicie, to pracujecie dla siebie samych. I nie ma znaczenia, czy to będzie następne wcielenie, czy będzie za sto wcieleń. Także ja dziękuję wszystkim za pomoc, wsparcie i z wami była Irina.